Zauważyłaś kiedyś, że niektóre domy mają w sobie coś wyjątkowego? Wchodzisz do środka i od razu czujesz się lepiej, ale nie potrafisz określić dlaczego. To nie przypadek. Istnieją sprawdzone sposoby, które sprawią, że Twój dom stanie się miejscem, do którego będziesz wracać z radością każdego dnia. Dzisiaj podzielę się z Tobą 10 sekretami, które całkowicie zmienią sposób, w jaki postrzegasz swoją przestrzeń. To nie są skomplikowane remonty ani kosztowne inwestycje. To proste, praktyczne rozwiązania, które możesz wprowadzić już dziś. Co zyskasz, jeśli zostaniesz ze mną do końca? Poznasz sprawdzone metody, które sprawią, że Twój dom będzie bardziej funkcjonalny, przyjemny i spokojny. A co stracisz, jeśli teraz wyłączysz? Możliwość odkrycia, jak małe zmiany mogą wywrzeć ogromny wpływ na Twoje codzienne życie. Czy jesteś gotowa na to, by Twój dom stał się miejscem, które naprawdę wspiera Cię każdego dnia? Wskazówka 1. Stwórz miejsca odpoczynku w każdym pomieszczeniu. Każde pomieszczenie w Twoim domu powinno mieć swoje małe miejsce wytchnienia. To może być wygodny fotel w salonie, miękka poduszka na parapecie w kuchni, czy nawet mały taboret w łazience. Dlaczego to tak ważne? Gdy masz gdzie usiąść i odpocząć w każdej części domu, przestrzeń staje się bardziej przyjazna. Nie musisz biegać z pokoju do pokoju, szukając wygodnego miejsca. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Jak to zrobić krok po kroku? Przejdź przez każde pomieszczenie i zastanów się, gdzie mogłabym tu usiąść na chwilę? W kuchni może to być krzesło przy oknie, gdzie możesz wypić herbatę, obserwując podwórko. W sypialni mały puf u stóp łóżka, gdzie wygodnie założysz rajstopy. W przedpokoju ławeczka, na której założysz buty bez pośpiechu. Nie potrzebujesz drogich mebli, wystarczy stary taboret przykryty ładną narzutą czy poduszka położona na skrzyni. Ważne, żeby to miejsce było wygodne i zawsze dostępne. Jakie korzyści to daje? Po pierwsze, dom staje się bardziej funkcjonalny. Każda czynność jest łatwiejsza. Po drugie, czujesz się w nim spokojniej, bo wiesz, że zawsze masz gdzie odpocząć. Po trzecie, goście też docenią takie rozwiązania i będą czuli się u ciebie jak w domu. Pamiętaj, dom to nie tylko miejsce do spania i gotowania. To przestrzeń, która powinna cię wspierać w każdej chwili dnia. Wskazówka 2. Wykorzystaj zapach jako narzędzie kreowania nastroju. Zapach to jedna z najpotężniejszych sił w domu, ale większość ludzi nie wykorzystuje jej świadomie. A szkoda, bo odpowiedni aromat może całkowicie zmienić atmosferę każdego pomieszczenia. Nie chodzi o drogie świece czy perfumy do pomieszczeń. Wystarczą naturalne sposoby, które są bezpieczne i skuteczne. W kuchni możesz zagotować wodę z cytryną i rozmarynem. Będzie pachnieć świeżością przez kilka godzin. W sypialni połóż suchą lawendę w małej miseczce na komodzie.
W salonie włóż do wazonu kilka gałązek eukaliptusa. Jak to robić systematycznie? Stwórz swój kalendarz zapachów. Na przykład poniedziałki to zapach cytryny w kuchni, środy lawenda w całym domu, piątki świeża mięta w łazience. Nie musisz tego robić codziennie. Wystarczy 2-3 razy w tygodniu. Dlaczego to działa tak dobrze? Zapach wpływa bezpośrednio na nasze emocje i wspomnienia. Gdy wchodzisz do domu, który przyjemnie pachnie, automatycznie czujesz się lepiej. To jak sygnał dla mózgu. Tutaj jesteś bezpieczna, tutaj możesz odpocząć. Jakie konkretne korzyści zauważysz? Dom będzie się wydawał czystszy, nawet jeśli akurat nie skończyłaś sprzątania. Będziesz się czuła bardziej zrelaksowana po powrocie z zewnątrz. Goście będą pytać, dlaczego tak przyjemnie u ciebie pachnie. A ty będziesz mogła podzielić się prostym sekretem. Wskazówka 3. Wprowadź zasadę jednej rzeczy na każdej powierzchni. Czy zdarza ci się, że stół w salonie, komoda w sypialni czy blat w kuchni są zawsze czymś zastawione? To naturalny odruch. Odkładamy rzeczy tam, gdzie akurat jesteśmy. Ale istnieje prosty sposób, żeby to zmienić. Zasada jednej rzeczy oznacza, że na każdej płaskiej powierzchni może stać tylko jeden przedmiot, nie więcej. Na stoliku kawowym tylko wazon z kwiatami lub jedna książka. Na komodzie tylko lampa lub jedna fotografia. Na blacie kuchennym tylko jeden słoik z przyprawami albo deska do krojenia. Jak wprowadzić tę zasadę w życie? Zacznij od jednego pomieszczenia. Usuń wszystko z wybranej powierzchni, a następnie umieść na niej tylko jedną rzecz, tę najważniejszą lub najładniejszą. Wszystko inne znajdź inne miejsce. Do szuflady, na półkę, do szafki. Na początku może się wydawać, że dom wygląda pusto. To normalne uczucie. Po tygodniu zobaczysz różnicę. Pomieszczenia będą wyglądać większe, czystsze i bardziej eleganckie. Będzie też łatwiej utrzymać porządek, bo nie będziesz miała gdzie odłożyć kolejnych rzeczy na już zajęte powierzchnie. Jakie to daje korzyści w codziennym życiu? Po pierwsze, sprzątanie staje się szybsze. Wystarczy przetrzeć powierzchnię i gotowe. Po drugie, łatwiej znajdziesz rzeczy, bo każda ma swoje konkretne miejsce. Po trzecie, dom robi lepsze wrażenie na gościach i na tobie samej. Jeśli te wskazówki są dla ciebie pomocne, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i napisz w komentarzu, od którego miejsca w domu zaczniesz swoje zmiany. Wskazówka 4. Stwórz system oświetlenia na różne pory dnia. Większość domów ma jedno główne światło w każdym pomieszczeniu. Włączasz je rano, wyłączasz wieczorem. Ale światło może znacznie więcej. Może wpływać na twój nastrój, energię i samopoczucie przez cały dzień. Pomyśl o swoim domu jak o teatrze.
Rano potrzebujesz jasnego, energetycznego światła, które pomoże ci się obudzić. Po powrocie z pracy ciepłego i przyjemnego, które pozwoli się zrelaksować. Wieczorem przytulnego i delikatnego, które przygotuje cię do snu. Jak to zorganizować praktycznie? Nie musisz wymieniać instalacji elektrycznej. Wystarczą lampy stojące, lampki nocne i świeczki. W salonie postaw lampę z ciepłym światłem w rogu, gdzie najczęściej siedzisz wieczorem. I w kuchni dodaj małą lampkę pod szafkami. Będzie dawać miękkie światło podczas wieczornych przekąsek. W sypialni lampkę nocną, która nie będzie świecić prosto w oczy. Jaki to ma wpływ na codzienne życie? Rano jasne światło pomoże ci szybciej się obudzić i nabrać energii. Po południu możesz używać tylko lampy przy fotelu, gdzie czytasz książkę. To stworzy przytulną atmosferę. Wieczorem delikatne oświetlenie sprawi, że będziesz się czuła spokojniej i łatwiej zaśniesz. Pamiętaj o jednej ważnej rzeczy. Nigdy nie używaj tylko górnego światła wieczorem. To za jasne i za chłodne. Zawsze dodaj co najmniej jedno źródło ciepłego światła na niskim poziomie. Zobaczysz, jak bardzo zmieni się atmosfera w Twoim domu. Wskazówka 5. Wprowadź rytm w sprzątanie. Mniej wysiłku, lepszy efekt. Większość osób sprząta dom od czasu do czasu, gdy brud staje się już bardzo widoczny. To prowadzi do długich, męczących sesji sprzątania i poczucia, że dom nigdy nie jest naprawdę czysty. Istnieje jednak lepszy sposób. Zamiast sprzątać wszystko naraz, podziel obowiązki na małe, codzienne czynności. Poniedziałek tylko łazienka 10 minut. Wtorek tylko odkurzanie 15 minut. Środa tylko kuchnia 10 minut i tak dalej. Jak stworzyć swój kalendarz sprzątania? Napisz wszystkie czynności, które robisz w domu. Mycie podłóg, odkurzanie, wycieranie kurzu, sprzątanie łazienki, kuchni. Teraz rozłóż je na 7 dni tygodnia. Każdego dnia jedna lub dwie rzeczy. Maksymalnie 15-20 minut. Dlaczego to działa lepiej niż wielkie sprzątanie raz w tygodniu? Po pierwsze, brud nie ma czasu się nagromadzić. Po drugie, 15 minut to nie jest dużo. Nie poczujesz się zmęczona. Po trzecie, dom jest cały czas w miarę czysty, więc nie stresuje cię jego wygląd. Jakie konkretne korzyści zauważysz już po miesiącu? Dom będzie wyglądał zawsze schludnie, nawet gdy przyjdą niespodziani goście. Przestaniesz odkładać sprzątanie, bo każda czynność zajmuje tylko chwilę. Będziesz miała więcej czasu w weekendy, bo nie musisz poświęcać całego dnia na porządki. Ważne. Nie rób wszystkiego perfekcyjnie. Lepiej zrobić coś szybko i regularnie niż dokładnie, ale rzadko.
Wskazówka 6. Wykorzystaj naturalne elementy jako dekoracje. Najpiękniejsze dekoracje nie kosztują nic i są dostępne tuż za Twoimi drzwiami. Kamienie, gałęzie, liście, szyszki. Wszystko to może stać się elementem wystroju, który ożywi każde pomieszczenie. Naturalne dekoracje mają jedną wielką zaletę. Zmieniają się wraz z porami roku. Jesienią zbierasz kolorowe liście i żołędzie. Zimą gałęzie z szronem i szyszki. Wiosną pierwsze kwiaty i młode gałązki. Latem kamyki z plaży i suszone trawy. Jak używać tych elementów w praktyce? W salonie postaw wysoką szklaną butelkę z gałęziami brzoza. Będą pięknie wyglądać przez cały rok. Na stole połóż kilka ładnych kamieni na płaskim talerzu. W kuchni zawieś suszone zioła przy oknie. W łazience ustaw mały słoik z piaskiem i muszelkami. Dlaczego naturalne dekoracje działają tak dobrze? Przypominają nam o związku z naturą, nawet gdy jesteśmy w domu. Mają uspokajający wpływ na nasze emocje. Każda z nich jest inna, więc Twój dom będzie miał swój unikalny charakter. Jakie praktyczne korzyści to daje? Po pierwsze, oszczędzasz pieniądze na dekoracjach. Po drugie, możesz zmieniać wystrój tak często, jak chcesz, bez dodatkowych kosztów. Po trzecie, dom staje się bardziej przytulny i osobisty. Pamiętaj, naturalne dekoracje najlepiej wyglądają w prostych naczyniach. Szklane słoiki, ceramiczne miski, drewniane tace. Wszystko to podkreśli piękno elementów, które przyniesiesz z zewnątrz. Wskazówka 7. Stwórz strefy funkcjonalne zamiast wielozadaniowych pomieszczeń. Wiele osób używa jednego pomieszczenia do wszystkiego. Stół w salonie służy do jedzenia, pracy, składania prania i zabawy z dziećmi. To prowadzi do chaosu i uczucia, że nigdzie nie ma miejsca na prawdziwy odpoczynek. Rozwiązanie jest prostsze, niż myślisz. Zamiast próbować robić wszystko wszędzie, wyznacz konkretne strefy dla konkretnych działań. Nawet w małym mieszkaniu możesz stworzyć kącik tylko do czytania, miejsce tylko do jedzenia i przestrzeń tylko do odpoczynku. Jak podzielić przestrzeń na strefy? Zacznij od spisania wszystkich działań, które wykonujesz w domu. Gotowanie, jedzenie, praca, czytanie, oglądanie telewizji, hobby. Teraz przypisz każdej czynności konkretne miejsce. Nie musi to być całe pomieszczenie. Może być róg pokoju, fragment stołu czy nawet jedna półka. Dlaczego podział na strefy tak bardzo pomaga?
Gdy masz konkretne miejsce do konkretnej czynności, twój mózg łatwiej się koncentruje. Siadasz w fotelu do czytania. Automatycznie czujesz się gotowa na książkę. Podchodzisz do biurka, włącza się tryb pracy. To jak sygnały, które pomagają ci przełączać się między różnymi zadaniami. Jakie korzyści zauważysz w codziennym życiu? Będziesz bardziej produktywna, bo każda czynność będzie miała swoje miejsce i czas. Łatwiej ci będzie odpocząć, bo będziesz miała przestrzeń przeznaczoną tylko do relaksu. Mniej rzeczy będzie się mieszać, bo każda ma swój obszar w domu. Ważne, nie każda strefa musi być duża. Czasem wystarczy mały stolik, jedna półka, czy nawet pudełko z przyborami. Wskazówka 8. Używaj tekstyliów do zmiany charakteru pomieszczenia. Tekstylia to najprostszy sposób na zmianę wyglądu domu bez remontu i bez dużych wydatków. Jedna narzuta może całkowicie odmienić salon. Nowe zasłony sprawią, że sypialnia będzie wyglądać jak z magazynu wnętrzarskiego. Sekretem jest używanie tekstyliów w warstwach i różnych fakturach. W salonie połącz gładką poszewkę na poduszkę z grubą kratą na kanapie. W sypialni zestaw delikatną pościel z ciepłym wełnianym kocem. W kuchni powieś lnianą zasłonkę przy oknie, a na stół połóż bawełnianą serwetę. Jak praktycznie wprowadzić więcej tekstyliów do domu? Zacznij od jednego pomieszczenia. Dodaj dwie, trzy rzeczy. Poduszkę, pled i zasłony. Wybierz kolory, które już masz w pokoju, ale w różnych odcieniach. Na przykład jeśli ściany są beżowe, użyj poduszek w kolorze kawowym i pleda w kolorze kremowym. Dlaczego tekstylia tak bardzo zmieniają wnętrze? Po pierwsze, dodają ciepła. Pomieszczenie staje się bardziej przytulne. Po drugie, pochłaniają dźwięki. Dom jest cichszy i spokojniejszy. Po trzecie, pozwalają łatwo zmieniać wygląd pokoju według nastroju czy pory roku. Jakie praktyczne korzyści to daje? Możesz odświeżyć dom bez wydawania dużych pieniędzy. Latem używasz lekkich, jasnych tkanin. Pomieszczenia wyglądają chłodniej. Zimą dodajesz grube, ciepłe koce. Wszystko staje się bardziej przytulne. Gdy znudzą ci się obecne kolory, wystarczy wymienić kilka tekstyliów na nowe. Wskazówka 9. Stwórz miejsca przechowywania tam, gdzie ich nie spodziewasz. Brak miejsca na przechowywanie to problem większości domów. Ale często problem nie polega na tym, że miejsca jest za mało. Problem polega na tym, że nie wykorzystujemy wszystkich możliwości, które mamy. Każdy dom ma ukryte miejsca, które mogą służyć do przechowywania. Pod łóżkiem można trzymać pościel w pudłach. Za drzwiami w łazience płyny do czyszczenia na haczyku. W przedpokoju pod ławeczką buty w specjalnych pudełkach. Na parapetach książki ułożone jak dekoracja.
Jak odkryć te ukryte miejsca w swoim domu? Przejdź przez każde pomieszczenie i szukaj przestrzeni, które teraz są puste. Zajrzyj pod meble, za drzwi, w róg pokoi, na wysokie półki. Zastanów się, co mogłabym tutaj przechowywać, żeby było to praktyczne i nie przeszkadzało? Dlaczego takie rozwiązania działają lepiej niż tradycyjne szafy? Po pierwsze, wykorzystujesz przestrzeń, która i tak była niewykorzystana. Po drugie, rzeczy są blisko miejsca, gdzie ich potrzebujesz. Buty przy wejściu, czyste ręczniki w łazience, książki przy fotelu do czytania. Jakie korzyści zauważysz? Dom będzie bardziej uporządkowany, bo każda rzecz będzie miała swoje konkretne miejsce. Przestaniesz szukać rzeczy, bo będziesz dokładnie wiedzieć, gdzie co leży. Pokoje będą wyglądać większe, bo mniej rzeczy będzie widocznych na powierzchniach. Pamiętaj, najlepsze miejsca przechowywania to te, o których nikt nie pomyśli, ale które są wygodne dla ciebie w codziennym użyciu. Wskazówka 10. Wprowadź codzienne rytuały pielęgnowania domu. Dom, jak każda żyjąca przestrzeń, potrzebuje codziennej uwagi. Ale nie chodzi o wielkie sprzątanie czy remontowanie. Chodzi o małe, regularne czynności, które sprawiają, że dom żyje i służy ci lepiej każdego dnia. Stwórz swój codzienny rytuał pielęgnowania domu. Może to być 10 minut rano i 10 wieczorem. Rano otwórz okna, aby wpuścić świeże powietrze, podlej jedną roślinę, odkryj meble, które nakryłaś na noc wieczorem. Przygotuj dom na noc. Sprawdź, czy wszystko jest na swoim miejscu, zapal świeczkę lub lampkę. Jak stworzyć swój osobisty rytuał? Pomyśl, jakie małe czynności sprawiają ci radość. Może lubisz rano otwierać wszystkie okna na oścież, a może wieczorem zapalać świeczki w każdym pokoju. Może ci się podoba przestawianie poduszek na kanapie lub układanie książek na stoliku. Włącz te rzeczy do swojego rytuału. Dlaczego regularne rytuały są tak ważne? Po pierwsze, pomagają utrzymać dom w dobrym stanie bez wielkiego wysiłku. Po drugie, dają poczucie kontroli nad swoją przestrzenią. Po trzecie, stają się elementem twojego dnia, który przynosi spokój i satysfakcję. Jakie konkretne korzyści zobaczysz? Dom będzie zawsze gotowy na przyjęcie gości. Będziesz czuła się bardziej połączona ze swoją przestrzenią. Codzienne małe czynności staną się formą relaksu, a nie obowiązkiem. Zauważysz, że dom lepiej służy ci w codziennych sytuacjach. 10 sekretów, które właśnie poznałaś, może całkowicie zmienić sposób, w jaki funkcjonujesz we własnym domu. Pamiętaj, nie musisz wprowadzać wszystkich zmian od razu.
Wybierz jedną lub dwie wskazówki, które najbardziej do Ciebie przemawiają, i zacznij od nich. Może to będzie stworzenie miejsc odpoczynku w każdym pomieszczeniu, a może wprowadzenie systemu zapachów, który będzie witał Cię po powrocie do domu, czy raczej organizacja oświetlenia, które będzie wspierać Cię o różnych porach dnia. Każda z tych zmian jest prosta w wykonaniu, ale może mieć ogromny wpływ na Twoje codzienne życie. Dom przestanie być tylko miejscem, gdzie śpisz i jesz. Stanie się przestrzenią, która aktywnie wspiera Cię w każdej chwili dnia. Od czego zaczniesz dzisiaj? Która wskazówka była dla Ciebie najbardziej przydatna? Może ta o naturalnych dekoracjach, które możesz zbierać już podczas dzisiejszego spaceru? A może pomysł na podział domu na strefy funkcjonalne? Chcesz więcej prostych i skutecznych pomysłów? Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Co tydzień pojawią się nowe treści. Razem sprawimy, że Twój dom i codzienność będą prostsze i przyjemniejsze. Pamiętaj, każdy dom ma potencjał, by stać się miejscem pełnym harmonii i spokoju. Czasem wystarczy tylko wiedzieć, jak ten potencjał uwolnić.